E, parokrotnie na live'ie e, pisaliście, że macie problem z odhamowaniem impulsa. E, w związku z czym postanowi-, postanowiłem nagrać taki poradnik, w którym króciutko omówię, jak tym e, cudeńkiem ruszyć. E, więc pierwsze, pierwsze co robimy, to załączamy baterię. E, klawisz oczywiście J. Czasami może być tak, że bateria jest już załączona, także trzeba po prostu na to uważać. E, i teraz to, no, podnosimy oczywiście odbieraki prądu. E, damy na to pantograf. O, po, oba sobie podnieśmy. E, I w tym momencie, jak miga nam tutaj e, przycisk do wyłącznika szybkiego, przytrzymujemy, przytrzymujemy tutaj go myszką albo klawisz M. I jak usłyszymy właśnie takie buczenie jak teraz, oznacza to, że wyłącznik szybki się załączył. Eee, I teraz najważniejsza część właśnie, jak odhamować. Tutaj widzicie, że mamy, tutaj sobie zwolnimy jeszcze hamulec postojowy. Eee, widzimy, pali nam się tutaj hamulec bezpieczeństwa e, i w zasadzie nic nam tutaj nie, nie możemy ruszyć. A jeszcze oczywiście na nawrotnik do przodu, klawisz D. E, no i e, widzicie, tutaj nic nie możemy zrobić, nic nam tutaj, rośnie nam tutaj, jak widzimy, moc na naszym tutaj ekranie, ale, ale nic nie jedzie. A dodatkowo tutaj, jak widzicie, pokazała nam e, się taka dwie czerwone informacje, że niewłaściwe ciśnienie B osiemnaście wagon A, niewłaściwe ciśnienie B osiemnaście wagon C. I tutaj dodatkowo świeci się nam e, ikonka, znaczy nie ikonka, e, e, kontrolka hamulca bezpieczeństwa. E, aby go zwolnić, e, naciskamy tutaj ten przycisk pod S H P, e, mostkowanie hamulca bezpieczeństwa. Widzimy na przewodzie głównym, czerwona wskazówka idzie nam do góry. I jak widzicie, e, kontrolka hamulca bezpieczeństwa zgasła. Zapalamy jeszcze reflektory, podobnie jak w Elfie. Tutaj mamy taki przełącznik specjalny, możemy sobie przyciemnić jeszcze z, z tego, że, jedzie, że jedziemy w dzień. No i cóż, e, teraz plusem na klawiaturze numerycznej dodajemy mocy. Jak widzicie, z cylindra hamulcowego całkowicie zeszło powietrze, a teraz jak damy z powrotem na tą pozycję, no to nam z powrotem rośnie. Ustawimy sobie tylko przebieg. O, i e, plusem na klawiaturze numerycznej dodajemy gazu. Czuwak i S H P oczywiście kasujemy spacją. Minusem e, odbieramy moc, a plusem dodajemy.
W tym momencie będziemy utrzymywać prędkość, bo nie mamy w ogóle mocy. E, także ani nie hamujemy, ani nie przyspieszamy. I teraz powiedzmy, że e, jesteśmy pod S jeden albo pod, albo po prostu e, zbliżamy się do stacji. E, więc minusikiem z powrotem tutaj na dół, na dół. I widzicie, moc teraz z kolei pojawia się tutaj na tym naszym ekranie, ale w dół i pojazd powoli nam zaczyna hamować. Plusem oczywiście zmniejszamy, minusem zwiększamy. I potem znowu plusik i jadymy dalej. Otwieramy drzwi tutaj tymi przyciskami, chociaż drzwi nam nie będą działać, jeżeli, jeżeli nie mamy przy, przy, przypiętego rozkładu. No tutaj akurat na T D nie mam, więc e, drzwi się nam nie otworzą, ale jeżeli będziemy mieli rozkładzik i normalnie będziemy w peronie, to drzwi powinny nam normalnie działać. Cóż, mam na, na, nadzieję, że pomogłem. Dziękuję za uwagę.